Witaj, drogi widzu. Im jestem starsza, tym wyraźniej i bardziej dobitnie dostrzegam to, w jaki specyficzny sposób Pan Bóg często obdarowuje człowieka swoimi darami. Jestem przekonana, że i ty, drogi widzu, doświadczasz owego zjawiska w swoim życiu. Człowiek marzy o czymś konkretnym, nazwijmy to coś na potrzeby tej refleksji pragnieniem X, a Pan Bóg daje mu zamiast tego coś, co nazwać można Y. I notorycznie się to w codzienności człowieka powtarza. Wydaje mi się, że w ten sposób Pan Bóg sprawdza, czy dany człowiek potrafi z wdzięcznością przyjmować wszystkie Boże dary i chce oderwać w ten sposób człowieka od jego notorycznego, egoistycznego ja chcę. Jeśli człowiek nie docenia tego, co otrzymuje, kręci na to nosem i na to narzeka, traktując to coś jak cytrynę, Pan Bóg dalej testuje postawę człowieka, pragnąc nauczyć go bezwarunkowego zaufania do swego Stwórcy, cierpliwości, poprzestawania na tym, co zgodne z wolą Bożą, oderwania od tego, co odciąga człowieka od Boga, oderwania od tego, co przeszkadza w nauce miłości i szkodzi ludzkiej duszy. Jeśli człowiek z pokorą, zaufaniem, radością akceptuje zawsze wszystko to, co Pan Bóg mu daje i nie ma pretensji o ciężko gabarytowe prezenty, które go czasem przytłaczają, Pan Bóg zasypuje człowieka mnóstwem przeróżnych łask i darów. Doceniaj, widzu, cokolwiek w swoim życiu dostajesz i nigdy nie zapominaj o tym, że cokolwiek, kiedykolwiek daje nam Pan Bóg, zawsze daje nam to z prawdziwej miłości, mając na celu nasz duchowy wzrost i dobro naszej duszy.